Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty-five years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy pięćdziesiątą piątą rocznicę służby.
That word that he meditates on day and night w- was coming out in his teaching, and it was coming into my heart.
To słowo, nad którym rozmyśla dzień i noc, wychodziło z niego w jego nauczaniach i wchodziło do mojego serca.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Again today, I'm continuing a series that I started six weeks ago, teaching on twenty revelations that will change your life.
Dzisiaj ponownie kontynuuję serię, którą rozpocząłem sześć tygodni temu, nauczając o dwudziestu objawieniach, które zmienią twoje życie.
And this is a little book that I wrote celebrating fifty-five years since the Lord changed my life.
Jest to mała książka, którą napisałem świętując pięćdziesięciopięciolecie, odkąd Pan zmienił moje życie, a rzeczy, które mnie zmieniły, to wiedza objawiona Słowa Bożego.
And the things that changed me is the revelation knowledge of God's Word. And so I've taken twenty of the major revelations and just real briefly mentioned them, usually just two pages or so on each revelation.
Wziąłem więc dwadzieścia objawień i po prostu krótko o nich wspomniałem. Są to zwykle tylko dwie strony na każde objawienie.
And then we're offering additional teachings that will go along and complement that.
Następnie oferujemy dodatkowe nauczania, które będą je uzupełniać.
And so, uh, we're now on Revelation number twelve out of this list of twenty.
Teraz jesteśmy na dwunastym objawieniu z tej listy dwudziestu.
And today I'm gonna talk about the revelation that God gave me of the balance between grace and faith.
Dzisiaj będę mówił o objawieniu, które Bóg dał mi na temat równowagi między łaską a wiarą. Na początku może ci to nic nie mówić, ale ciało Chrystusa można zasadniczo podzielić na obóz wiary i obóz łaski.
Now, that may not really minister to you at first, but the body of Christ can basically be divided into a faith camp or into a grace camp. The faith camp is that you have power, you have authority, you have to believe.
Obóz wiary jest taki, że masz moc, masz autorytet, musisz wierzyć.
If you don't believe, it won't get done, and it puts responsibility and authority upon you to receive what God has already done.
Jeśli nie wierzysz, to się nie stanie. To nakłada na ciebie odpowiedzialność i autorytet, aby otrzymać to, co Bóg już uczynił.
The grace camp over here basically says it's not you, it's not what you do, it's just all up to God.
Obóz łaski zasadniczo mówi, że to nie ty. Nie chodzi o to, co ty robisz. Wszystko zależy od Boga.
And there's a ditch in both of these camps.
W obu tych obozach jest rów.
If you get into the faith camp, it lends towards you just being totally worn out because you are trying to do all of these things to control and, and to make everything work in your life.
Jeśli znajdziesz się w obozie wiary, będzie to prowadzić do całkowitego wyczerpania, ponieważ próbujesz robić wszystkie te rzeczy, aby kontrolować i sprawiać, by wszystko działało w twoim życiu.
And you can get so burned out because you are trying to, you know, activate the power of God, and you're sending the angels and you're commanding them to do this, and you, in a sense, are taking God's place.
Możesz się wypalić, ponieważ próbujesz aktywować moc Boga. Wysyłasz anioły i rozkazujesz im, aby to zrobiły. W pewnym sensie ty zajmujesz miejsce Boga.
You're having to make everything happen.
Musisz sprawić, by wszystko się wydarzyło.
That's a ditch that happens when people get into faith.
To jest rów, który dzieje się, gdy ludzie obstają przy wierze, ale po stronie łaski wchodzisz w suwerenność Boga, gdzie cokolwiek będzie, to będzie.
But on the grace side, you get into this sovereignty of God thing to where whatever will be, will be. It's not me. It's not up to me.
To nie ja, to nie zależy ode mnie, to wszystko zależy od Boga.
It's all up to God. And both of those things are wrong.
Obie te rzeczy są niewłaściwe.
I'm not saying that faith is wrong or grace is wrong, but I'm saying the way that it's often taken and applied, they do it to an extreme.
Nie mówię, że wiara jest zła lub łaska jest zła, ale mówię, że sposób, w jaki są one często przyjmowane i stosowane, doprowadza je do skrajności.
And so if you were listening to my program, I was sharing the end of last week and the first day of this week about how the revelation of faith, and that I already had faith, that I had the faith of God, and it was just a matter of me learning how faith works.
Tak więc, jeśli słuchałeś mojego programu pod koniec zeszłego tygodnia i pierwszego dnia tego tygodnia, dzieliłem się tym, jak objawienie wiary i tego, że już miałem wiarę, że miałem wiarę Boga i to była tylko kwestia nauczenia się, jak działa wiara, to była wiedza, że kiedy zacząłem to rozumieć, zacząłem widzieć cuda.
It was knowledge that when I began to understand that, I started seeing miracles happen.
We saw miraculous healings.
Widzieliśmy cudowne uzdrowienia, ludzi wskrzeszonych z martwych, a wiara stała się głównym skupieniem mojego życia.
I've seen people raised from the dead, and faith has been a major focus of my life.
A tak jak opisałem, jeśli nie będziesz ostrożny, dojdziesz do sytuacji, w której wszystko będzie zależało od tego, co ty robisz.
But just as I was describing, if you aren't careful, you'll get to where it's all about you doing things. Let me say it this way.
Powiem to w ten sposób. Jest to zdanie, które większość z nas słyszała i uważam, że jest ono całkowicie błędne, ale usłyszysz takie rzeczy jak wiara porusza Boga.
This is a phrase that most of us have heard, and I believe it to be totally wrong. But you'll hear things like faith moves God.
Wiara nie porusza Boga.
Faith doesn't move God. Faith, here's, here's what the Lord showed me.
Oto co Pan mi pokazał. Powiem to, a potem spędzę dzisiejszy i jutrzejszy dzień, wyjaśniając to bardziej szczegółowo.
I'm gonna say this, and then I'll spend today and tomorrow explaining this in greater detail. But faith doesn't move God.
Ale wiara się nie porusza.
God moves by grace.
Bóg działa przez łaskę, a łaska oznacza, że jest niezasłużona, nie można na nią zapracować.
And grace means it's unearned, undeserved, unmerited. So grace means that it doesn't have anything to do with you.
Tak więc łaska oznacza, że to nie ma z tobą nic wspólnego.
God by grace moves and has provided everything He's ever gonna provide for you or for me.
Bóg działa przez łaskę i zapewnił wszystko, co kiedykolwiek zapewni tobie lub mnie, ale nie dzieje się to automatycznie.
But it doesn't automatically come to pass.
Wiara po prostu przywłaszcza sobie to, co Bóg już zapewnił przez łaskę.
Faith just appropriates what God has already provided by grace. Boy, that is a great statement.
To wspaniałe stwierdzenie.
That took me twenty years to figure that out.
Zrozumienie tego zajęło mi dwadzieścia lat i wiem, że niektórzy z was mogą pomyśleć, człowieku, jesteś trochę powolny.
And I know some of you may think, boy, you're a little slow. But if you were to really analyze what I'm saying, that is one powerful revelation right there.
Ale jeśli naprawdę przeanalizujesz to, co mówię, to jest to potężne objawienie.
Faith doesn't move God.
Wiara nie porusza Boga.
God by grace moved and provided everything you or I will ever need before you even existed.
Bóg przez łaskę poruszył i zapewnił wszystko, czego ty i ja kiedykolwiek będziemy potrzebować, zanim jeszcze zaistnieliśmy.
Before you had a problem, the solution was already made.
Zanim pojawił się problem, rozwiązanie już istniało.
So grace is how God moves.
Tak więc łaska jest sposobem, w jaki Bóg działa.
God is motivated by grace.
Bóg jest motywowany przez łaskę.
God so loved the world that He gave His only begotten Son, John three sixteen.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna.
God didn't respond to you, and because of your great faith, He decided that He had sent Jesus.
Ewangelia Jana trzy szesnaście. Bóg nie odpowiedział na ciebie i z powodu twojej wielkiej wiary zdecydował, że pośle Jezusa.
It says that Jesus is the Lamb slain from the foundation of the world.
Napisane jest, że Jezus jest barankiem zabitym od założenia świata.
So before you and I were even created, God had already anticipated the mess that we would get ourselves into, and He had already determined that He was gonna send Jesus and bear our sins and pay for our sins.
A więc zanim ty i ja zostaliśmy stworzeni, Bóg już przewidział bałagan, w który wejdziemy i już zdecydował, że pośle Jezusa, który poniesie nasze grzechy i zapłaci za nasze grzechy. Nie zapłacił więc za nasze grzechy w odpowiedzi na nas.
So He didn't pay for our sins in response to us. By grace, He made the provision before you and I were even born.
Dzięki łasce uczynił to, zanim ty i ja w ogóle się urodziliśmy.
And so grace provided, but grace doesn't automatically make it come to pass.
Tak więc łaska zapewniła, ale łaska nie sprawia automatycznie, że to się dzieje.
Faith reaches out and appropriates what God has already provided by grace.
Wiara sięga i przywłaszcza sobie to, co Bóg już zapewnił przez łaskę.
And so if you understand it correctly, faith is not something we do to move God.
Jeśli więc dobrze to rozumiesz, wiara nie jest czymś, co robimy, aby poruszyć Boga.
God moved by His grace before you and I.
Bóg poruszył się dzięki swojej łasce przed tobą i mną.
He's not the one that's stuck.
To nie On utknął?
God has already moved.
Bóg już się poruszył, Bóg już zapewnił.
God's already provided.
Wiara po prostu to przyswaja.
Faith just appropriates.
Wiara jest naszą pozytywną odpowiedzią na to, co Bóg już uczynił, a nie czymś, co robimy, aby uzyskać pozytywną odpowiedź od Boga.
Faith is our positive response to what God has already done, not something we do to gain a positive response from God.
Boy, that's huge.
To jest coś wielkiego.
That is just absolutely huge, what I'm saying.
To, co mówię, jest absolutnie ważne, a bardzo, bardzo, bardzo niewielu ludzi zachowuje właściwą równowagę między tymi dwiema rzeczami.
And very, very, very few people put these two things in their proper balance. If you emphasize grace too much, you get into sovereignty where it's just you do nothing.
Jeśli zbyt mocno podkreślasz łaskę, popadasz w suwerenność, w której po prostu nic nie robisz, wszystko zależy od Boga.
It's all up to God. If you emphasize faith too much, you get into works, which the Bible says that works will totally stop the power of God.
Jeśli zbyt mocno podkreślasz wiarę, popadasz w uczynki, a Biblia mówi, że uczynki całkowicie powstrzymają moc Boga.
God is not gonna move through your goodness.
Bóg nie będzie działał poprzez twoją dobroć.
Praise God He doesn't, 'cause if He gave us what we deserve, we'd all go to hell.
Chwała Bogu, nie robi tego, ponieważ gdyby dał nam to, na co zasłużyliśmy, wszyscy poszlibyśmy do piekła.
And so there's an extreme on each of these, and we've got to put these two into balance, into their proper combination.
Tak więc istnieje skrajność w każdym z tych przypadków i musimy zrównoważyć te dwa, tworząc ich właściwą kombinację.
I've often used this as an example, but you know, sodium is a poison, and if you ingest enough sodium, it'll kill you.
Często używałem tego jako przykładu, że sód jest trucizną i jeśli spożyjesz daną ilość sodu, to cię zabije. To jest trucizna.
It's a poison.
Czy wiesz, że chlorek jest trucizną?
Did you know that chloride is poison? And if you ingest enough chloride, chloride will kill you.
Jeśli spożyjesz daną ilość chlorku, zabije cię. Tak więc zarówno chlorek, jak i sód są truciznami, ale jeśli połączysz je razem, otrzymasz sól, bez której umrzesz.
So both chloride and sodium are poison. But you put them together and it makes salt, and you'll die without it. Did you know that faith by itself is poison if you don't have it in balance with grace?
Czy wiesz, że wiara sama w sobie jest trucizną, jeśli nie masz jej w równowadze z łaską?
Grace by itself is poison if you don't understand that it's not just all up to God, that you've got to respond, and you, and it's gonna be according to the power that works in you, Ephesians three twenty.
Łaska sama w sobie jest trucizną, jeśli nie rozumiesz, że nie wszystko zależy tylko od Boga, że ty musisz odpowiedzieć. To będzie zgodne z mocą, która działa w tobie. List do Efezjan trzy dwadzieścia.
I've quoted that verse before, but it says, now unto him that is able to do exceeding abundantly above all we ask or think.
Zacytowałem ten werset wcześniej, ale mówi on temu zaś, który może uczynić o wiele obficiej ponad to wszystko, o co prosimy albo o czym myślimy.
And see, grace people will just stop right there and say, see, it's just totally up to God.
Ludzie łaski tak przeczytają ten werset i powiedzą, zobacz, to całkowicie zależy od Boga.
It's all up to God. It's above what you can ask or think. You have nothing to do with it.
To wszystko zależy od Boga.
But the rest of that verse goes on to say, according to the power that works in us.
To jest ponad to, co możesz prosić lub myśleć. Nie masz z tym nic wspólnego.
Faith people will emphasize the last part of that verse and say, you got to do this, you got to pray, you got to do these things.
Ale ten werset też mówi według mocy działającej w nas. Ludzie wiary podkreślają tę część z tego wersetu i mówią, że musisz robić to, musisz się modlić, musisz robić różne rzeczy.
And it's all, they put the burden uh, of producing results upon your shoulders, and you can't bear that.
Kładą ciężar przynoszenia rezultatów na twoje barki, a ty nie możesz tego znieść.
It's not either one of those. It's the combination of the two.
Nie chodzi o jedno z nich, chodzi o połączenie tych dwóch.
You put them together, and it makes God's kind of faith.
Połączenie ich razem tworzy Boży rodzaj wiary i to właśnie uwalnia rzeczy.
And that's what releases things. So there is a balance between grace and faith.
Tak więc istnieje równowaga między łaską a wiarą i oferuję tę książkę, aby uzupełnić ten krótki wstęp, zatytułowaną Życie w równowadze między łaską a wiarą.
And that's the book that I'm offering to complement this little, uh, brief taste. I've got this book entitled Living in the Balance of Grace and Faith. I have that on C D and D V D, and also a study guide on it.
Mam też C D i D V D, a także przewodnik do studiowania.
And you know, I've had a number of people tell me that this is actually the heart of my ministry.
Wiele osób mówiło mi, że to jest właśnie serce mojej służby.
Now, I've never just tried to establish that, but as I minister, I'm constantly trying to put into balance what is God's part and what's our part.
Nigdy nie próbowałem tego ustalać, ale kiedy usługuję, nieustannie staram się zrównoważyć to, co jest częścią Boga, a co naszą częścią.
What has God done and what do we do?
Co Bóg uczynił, a co my robimy.
What is our responsibility?
Jaka jest nasza odpowiedzialność, a jaka jest Jego odpowiedzialność.
What's His responsibility?
I powiem Ci, że bardzo, bardzo, bardzo rzadko ludzie otrzymują te rzeczy we właściwej kombinacji
And I tell you, very, very, very seldom do people get these things in the proper condemnation, uh, combination, and because of it, they come under condemnation because they feel they aren't doing enough, or they get over here to where they aren't doing anything.
I z tego powodu czują się potępieni, ponieważ czują, że nie robią wystarczająco dużo lub przechodzą w miejsce, gdzie nic nie robią. Są po prostu całkowicie bierni, ponieważ w końcu wszystko zależy od Boga.
They're just totally passive because after all, it's just totally up to God. It's just the grace of God.
To tylko łaska Boża. Żadna z tych rzeczy nie jest właściwa.
Neither one of those things is accurate. There is a balance between the two.
Istnieje równowaga między nimi.
And when God gave me this revelation, I tell you, it just, it, it revolutionized my life.
Kiedy Bóg dał mi to objawienie, mówię ci, że to po prostu zrewolucjonizowało moje życie.
Let me share with you out of Mark chapter eleven, and in verse twenty-three is where Jesus was teaching his disciples how he was able to just speak to the fig tree and see it die without him doing anything in the natural.
Pozwól, że podzielę się z tobą fragmentem z Ewangelii Marka, rozdział jedenasty, gdzie w wersecie dwudziestym trzecim Jezus nauczał swoich uczniów, w jaki sposób był w stanie przemówić do drzewa figowego i zobaczyć, jak ono umiera, nie robiąc nic w sferze naturalnej.
So he told them how he did it. He emphasized words in Mark chapter eleven, verse twenty-three.
A więc powiedział im, jak to zrobił.
But then in verse twenty-four, he says, Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Podkreślił słowa w Ewangelii Marka, rozdział jedenasty, werset dwudziesty trzeci. A potem w wersecie dwudziestym czwartym powiedział: dlatego mówię wam, o cokolwiek prosicie w modlitwie, wierzcie, że otrzymacie, a stanie się wam.
And I've actually heard faith people, which again, I'm not against faith.
Słyszałem ludzi wiary.
I am a faith person, but I'm against faith being used incorrectly, being used in a way where it's you forcing God.
Nie jestem przeciwko wierze, jestem osobą wiary, ale jestem przeciwny niewłaściwemu używaniu wiary, używaniu jej w sposób, w którym to ty zmuszasz Boga.
You are making God move by your faith.
Sprawiasz, że Bóg porusza się dzięki twojej wierze.
That is a totally wrong attitude.
To całkowicie błędna postawa.
That's implying that somehow or another you are holier, you're more motivated than God.
To sugeruje, że w jakiś sposób jesteś święty lub masz większą motywację niż Bóg.
And that's just completely incorrect.
A to jest po prostu całkowicie błędne.
I've heard faith people take this and say that you can believe that you receive and you can make it happen.
Słyszałem, jak ludzie wiary brali ten werset i mówili: możesz wierzyć, że otrzymasz i możesz sprawić, że to się stanie.
You can make God do this.
Możesz sprawić, że Bóg to zrobi.
God is obligated to do what you have believed for.
Bóg jest zobowiązany do zrobienia tego, w co wierzysz.
That is not true.
To nieprawda. Nie o tym tu jest mowa.
That is not what this says. Let me just take some extreme examples that I think everybody will understand and use them to tear down wrong thinking about this verse.
Pozwolę sobie wziąć kilka ekstremalnych przykładów, które myślę, że każdy rozumie i użyje ich, aby obalić błędne myślenie o tym wersecie.
What if you wanted to use Mark eleven twenty-four and say, I confess with my mouth and believe in my heart that I'm gonna rob a bank, I'm gonna get away with a million dollars, and I will not get caught 'cause I confess it with my mouth and believe it with my heart?
Co gdybyś chciał użyć wersetu z Ewangelii Marka jedenaście dwadzieścia cztery i powiedzieć: wyznaję ustami i wierzę w sercu, że obrabuję bank, ucieknę z milionem dolarów i nie zostanę złapany, ponieważ wyznaję to ustami i wierzę w sercu.
Why can't you do that? Doesn't it say whatsoever?
Dlaczego nie możesz tego zrobić? Czy nie jest napisane o cokolwiek?
Isn't stealing money a whatsoever?
Czy kradzież pieniędzy nie jest czymkolwiek?
Now, see, people watching this, you'd say, well, no, I, I know that's not what it's talking about.
Ludzie, którzy to oglądają, powiedzą: nie, wiem, że to nie o tym jest mowa.
Well, why, how do you know?
Skąd wiesz? Cóż, po prostu wiem, po prostu nie czuję, żeby to było właściwe.
Well, I, I just know. I just don't feel like that's right. The reason that that doesn't work for you stealing money is because God did not provide, uh, thievery for you in His atonement.
Powodem, dla którego to nie działa w przypadku kradzieży pieniędzy, jest to, że Bóg nie zapewnił ci złodziejstwa w swoim odkupieniu. To wraca do tego, o czym mówię.
See, this goes back to what I'm saying. Faith doesn't make God do anything.
Wiara nie sprawia, że Bóg coś robi. Wiara jedynie przywłaszcza sobie to, co Bóg już dla ciebie zapewnił przez Jezusa.
Faith only appropriates what God has already provided for you through Jesus. And Jesus in His atonement did not provide the, uh, ability for you to steal money and get away with it without getting caught.
A Jezus w swoim odkupieniu nie zapewnił ci możliwości kradzieży pieniędzy i ucieczki bez złapania.
That's not part of the atonement of Jesus.
To nie jest częścią odkupienia Jezusa?
So you can't use your faith.
Nie możesz więc użyć swojej wiary, nie możesz użyć Ewangelii Marka jedenaście dwadzieścia cztery i powiedzieć, wyznaję, że ukradnę te pieniądze i nie złapią mnie.
You can't use Mark eleven twenty-four and say, I confess that I've got, I'm gonna steal this money and they will not catch me. You can't do that because Jesus didn't provide.
Nie możesz tego zrobić, ponieważ Jezus tego nie zapewnił.
Faith doesn't make God do anything.
Wiara nie sprawia, że Bóg coś robi. Wiara jedynie przywłaszcza sobie to, co Bóg już uczynił.
Faith only appropriates what God has already done.
Wiara jest tylko twoim sposobem na otrzymanie tego, co Bóg już uczynił.
Faith is just your way of receiving what God has already done. Boy, that is super important.
To bardzo ważne.
You know, I actually knew a, a woman.
Była pewna kobieta.
I didn't know her personally, but I heard about this.
Nie znałem jej osobiście, ale słyszałem o tym, znałem jej męża.
I knew her husband. And this woman started a Bible school.
Ta kobieta założyła szkołę biblijną i była to szkoła biblijna wiary.
And in this Bible school, it was a faith Bible school. And they actually took this verse, and she desired, uh, to marry Kenneth Copeland.
Wzięli ten werset i ona zapragnęła poślubić Kennetha Copelanda.
She wanted Kenneth Copeland to be her husband.
Chciała, by Kenneth Copeland został jej mężem i używała Ewangelii Marka jedenaście dwadzieścia cztery, by uznać, że chodzi o cokolwiek, czego by pragnęła.
And she was using Mark eleven twenty-four, whatsoever she desired. Well, isn't that a desire? Can't you do that? And the way she dealt with Gloria Copeland was just to curse her and command her to die and to get out of the way.
Czy to nie jest pragnienie? Czy nie możesz tego zrobić? Sposób, w jaki chciała poradzić sobie z Glorią Copeland, polegał na przeklinaniu jej i nakazywaniu jej śmierci i zejścia z drogi.
Now, people listening to this are saying, well, of course that's not right.
Ludzie, którzy tego słuchają, mówią oczywiście, że to nie jest w porządku.
Why isn't it right? Isn't that a whatsoever?
Dlaczego to nie jest w porządku?
The reason it isn't right is because Jesus did not provide adultery and murder in his atonement.
Czy to nie jest cokolwiek? Powodem, dla którego nie jest to słuszne, jest to, że Jezus nie przewidział cudzołóstwa i morderstwa w swoim odkupieniu.
You can't use faith. You can't just start confessing with your mouth and believe in your heart that you are gonna become the C E O of this business if that's not God's will for you, if He hasn't given you the talents and the abilities.
Nie możesz użyć wiary. Nie możesz po prostu zacząć wyznawać ustami i wierzyć w swoim sercu, że zostaniesz dyrektorem generalnym danej firmy, jeśli nie jest to wolą Boga dla ciebie, jeśli nie dał ci talentów i zdolności.
You can't confess that you're gonna become the world Olympic, uh, decathlon person if you don't have any physical abilities to be able to do that.
Nie możesz wyznać, że zostaniesz mistrzem świata w dziesięcioboju olimpijskim, jeśli nie masz żadnych fizycznych zdolności, aby to zrobić.
If you're, you know, a midget at four feet, you can't confess that you're gonna be the greatest basketball player of all time.
Jeśli jesteś krasnalem o wzroście jednego metra, nie możesz wyznawać, że będziesz najlepszym koszykarzem wszechczasów.
You can't use faith to manipulate God and make God do things that He hasn't provided for you in His atonement.
Nie możesz używać wiary do manipulowania Bogiem i zmuszania Go do robienia rzeczy, których nie zapewnił ci w swoim odkupieniu.
If you understand this properly, then it gives you a rest and a peace that I don't have to make God do anything.
Jeśli dobrze to zrozumiesz, da ci to odpoczynek i pokój, że nie muszę zmuszać Boga do niczego.
God, by His grace, has already looked at me and seen everything that I'm ever gonna need in my life.
Bóg dzięki swojej łasce już spojrzał na mnie i zobaczył wszystko, czego kiedykolwiek będę potrzebował w swoim życiu.
If I need healing, He's already provided healing.
Jeśli potrzebuję uzdrowienia, to On już je zapewnił, więc nie muszę wyznawać i starać się wypowiadać słów jak należy i robić wszystko idealnie, aby Bóg mógł mnie uzdrowić.
So I am not confessing and trying to hold my mouth just right and do everything perfectly so that God can heal me.
Nie, Bóg już mnie uzdrowił, przez Jego rany zostałem uzdrowiony, pierwszego Piotra dwa dwadzieścia cztery.
No, God's already healed me. By His stripes I was healed, First Peter two twenty-four. He's already provided it, but it's in the Spirit.
On już to zapewnił, ale to jest w duchu.
It's not gonna automatically work.
To nie zadziała automatycznie.
I have to respond to it properly.
Muszę na to odpowiednio odpowiedzieć.
That's what faith is.
Tym właśnie jest wiara. Wiara jest odpowiedzią na to, co Bóg już zapewnił.
Faith is just a response to what God has already provided. And it's a confidence.
To jest pewność, to jest zapewnienie.
It's an assurance. My body may be hurting.
Moje ciało może boleć.
The doctors may tell me that I'm dying or something is wrong, but God's Word says that in my spirit I have the same power that raised Jesus Christ from the dead, Ephesians one nineteen, and that that power is already in me, and so I'm just resting in that.
Lekarze mogą powiedzieć mi, że umieram lub coś jest nie tak, ale Słowo Boże mówi, że w moim duchu mam tę samą moc, która wzbudziła Jezusa Chrystusa z martwych, list do Efezjan jeden dziewiętnaście. Ta moc już jest we mnie, więc po prostu odpoczywam w tym.
I'm confident in it, and I'm trusting what God has already done.
Jestem tego pewien i ufam temu, co Bóg już uczynił.
See, that's what faith is.
Tym właśnie jest wiara.
Faith, if you understand it properly, isn't something that you have to work at,
Wiara, jeśli dobrze ją rozumiesz, nie jest czymś, nad czym musisz pracować, co jest trudne i po prostu próbujesz wierzyć Bogu.
and it's hard, and you just are trying to believe God. You just believe God.
Ty wierzysz Bogu. Po prostu odpoczywasz w Nim.
You just rest in Him. But see, most people think that faith is something we do, and then God responds to our faith.
Ale większość ludzi myśli, że wiara jest czymś, co robimy, a potem Bóg odpowiada na naszą wiarę.
If it, if you have this mindset that you've got to do these things, go to church, pay your tithes, study the Word, do this, this, and this, and then God will respond to you, that's not faith.
Jeśli masz takie nastawienie, że musisz robić te rzeczy, chodzić do kościoła, płacić dziesięciny, studiować słowo, robić to i to i to, a wtedy Bóg ci odpowie, to nie jest to wiara, to są uczynki.
That's works. And there's a lot of scripture that talks about the only thing that'll stop God.
Wiele wersetów mówi o jedynej rzeczy, która powstrzyma Boga.
Sin won't stop God, but you trusting in yourself will stop God, because God is not gonna move in your life based on your holiness.
Grzech nie powstrzyma Boga, ale ty, ufając sobie, powstrzymasz Boga, ponieważ Bóg nie będzie działał w twoim życiu w oparciu o twoją świętość.
Praise God that He set it up that way, because if it, if His benefit in my life was tied to my performance, I'd never deserve anything.
Chwała Bogu, że ustanowił to w ten sposób, ponieważ gdyby Jego korzyści w moim życiu były związane z moimi osiągnięciami, nigdy bym na nic nie zasłużył.
So you've got to get to where, no, it's all Jesus.
Tak więc musisz dojść do tego, że to wszystko Jezus.
But does that mean that it automatically, because of Jesus' faithfulness, is working?
Ale czy to oznacza, że to działa automatycznie z powodu wierności Jezusa?
No, it's by grace.
Nie, to i dzięki łasce, czyli to, co Bóg uczynił przez wiarę.
That's what God has done through faith. Faith is involved, but faith isn't what you do to get God to move.
Wiara jest zaangażowana, ale wiara nie jest tym, co ty robisz, aby Bóg się poruszył.
Faith is your positive response to what God has already done.
Wiara jest pozytywną odpowiedzią na to, co Bóg już uczynił.
Man, that's huge.
To jest ważne, a to pozwala ci po prostu odpocząć, pozwala ci powiedzieć: Ojcze, nie jestem bezczynny.
And what it does, it just allows you to rest. It allows you to say, Father, I'm not, I'm not inactive. I am speaking the Word. I am building myself up.
Wypowiadam słowo, buduję siebie, studiuję słowo, ale nie robię tego, by cię poruszyć, nie po to, by zyskać twoją aprobatę.
I am studying the Word, but I'm not doing it trying to get you to move, not to gain your approval.
Jestem akceptowany przez łaskę.
I'm accepted with you by grace, but I'm gonna believe God.
Ale będę wierzył Bogu.
I'm gonna get into the Word of God to renew my mind.
Zamierzam zagłębić się w Słowo Boże, aby odnowić swój umysł.
Did you know studying God's Word doesn't make God love you more, and it doesn't make God love you less if you don't study the Word?
Czy wiesz, że studiowanie Słowa Bożego nie sprawia, że Bóg kocha cię bardziej i nie sprawia, że kocha cię mniej, jeśli nie studiujesz Słowa?
And I know that there's people that are just freaking out right now because, man, this is what you've got to do this or God won't love you.
I wiem, że są ludzie, którzy teraz po prostu wariują, ponieważ uważają, musisz to robić, bo inaczej Bóg cię nie będzie kochał, Bóg nie odpowie na twoje modlitwy.
God won't answer your prayers. No, God doesn't move based on how much you study the Word, but studying the Word is important for you.
Nie, Bóg nie porusza się w zależności od tego, ile słowa studiujesz, ale studiowanie słowa jest dla ciebie ważne.
It renews your mind.
Ono odnawia twój umysł.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word.
Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
God's gonna love you the same whether you study the Word or not, but you won't love God the same.
Bóg będzie kochał cię tak samo, niezależnie od tego, czy studiujesz Słowo, czy nie.
Holiness doesn't move God.
Ale ty nie będziesz kochał Boga tak samo.
Holiness changes you.
Świętość nie porusza Boga, świętość zmienia ciebie, zmienia twoje serce.
It changes your heart. If you're out living in sin and opening yourself up to the devil, Satan comes to steal, to kill, and to destroy.
Jeśli żyjesz w grzechu i otwierasz się na diabła, szatan przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć.
And he is gonna fill you full of fear and of worry and bitterness and anger and all of these things.
Napełni cię strachem, zmartwieniem, goryczą, gniewem i wszystkimi tymi rzeczami.
And so it will change your heart towards God if you aren't living holy, but it doesn't change God's heart towards you if you live holy.
I tak, to zmieni twoje serce wobec Boga, jeśli nie żyjesz w świętości, ale nie zmieni Bożego serca wobec ciebie, jeśli żyjesz w świętości.
Boy, Those are radical, radical, radical statements.
To są bardzo radykalne stwierdzenia. Niektórzy ludzie myślą, nie, ja muszę chodzić do kościoła za każdym razem, gdy drzwi są otwarte.
Some people think, no, I've got to go to church every time the doors are open. Did you know that God will love you exactly the same if you never go to church again?
Czy wiesz, że Bóg będzie cię kochał dokładnie tak samo, jeśli nigdy więcej nie pójdziesz do kościoła?
But you won't love God the same.
Ale ty nie będziesz kochał Boga tak samo.
Therefore, it's not smart not to go to church.
Dlatego nie jest mądrze nie chodzić do kościoła.
The scripture says that we're supposed to not forsake the assembling of ourselves together, as a manner of some is, lest our hearts become hardened through the deceitfulness of sins.
Pismo Święte mówi, że mamy nie opuszczać naszego wspólnego zgromadzenia, jak to niektórzy mają w zwyczaju, aby nikt z was nie popadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu.
Notice it didn't say lest God's heart becomes hardened towards you.
Zauważ, że nie jest tu napisane, aby serce Boga nie stało się zatwardziałe wobec ciebie.
No, your heart will become hardened towards God.
Nie, twoje serce stanie się zatwardziałe wobec Boga, a więc jeśli nigdy więcej nie pójdziesz do kościoła, Bóg będzie cię kochał tak samo, ale ty nie będziesz kochał Boga tak samo.
So if you never go to church again, God is gonna love you the same, but you won't love God the same. It's just stupid not to go to church. It's stupid not to study the Word.
Głupotą jest nie chodzić do kościoła, głupotą jest nie studiować słowa, głupotą jest nie robić tych rzeczy.
It's stupid not to do these things. You're hurting yourself. But God still loves you, stupid, is what I'm saying.
Robisz sobie krzywdę, ale Bóg nadal cię kocha, głupcze.
God's not upset with you. See, that is grace.
Bóg nie jest na ciebie zły.
It's not based on your performance.
Widzisz, to jest łaska, to nie opiera się na twoich osiągnięciach, ale czy to oznacza, że dzieje się to automatycznie?
But does that mean that it automatically happens? I'm running short of time today, but on our program tomorrow, I'll be amplifying on this and showing you that it says in, uh, Titus chapter two, verse eleven, that grace that brings salvation has come to all men.
Dzisiaj mam mało czasu, ale w naszym jutrzejszym programie rozwinę ten temat i pokażę, że w liście do Tytusa, rozdział drugi, werset jedenasty jest napisane, że objawiła się łaska Boga niosąca zbawienie wszystkim ludziom.
It's appeared to all men, but not all men are saved.
Ukazała się wszystkim ludziom, ale nie wszyscy ludzie są zbawieni.
Not because God hadn't provided it.
Nie dlatego, że Bóg tego nie zapewnił.
Jesus died for the sins of the whole world, First John chapter two, verse two.
Jezus umarł za grzechy całego świata.
But you have to receive that grace by faith.
Pierwszy list Jana, rozdział drugi, werset drugi, ale trzeba przyjąć tę łaskę przez wiarę.
It says in Romans chapter five, verse two, that we have access into this grace by faith.
W liście do Rzymian pięć dwa jest napisane, że otrzymaliśmy dostęp przez wiarę do tej łaski.
So God's grace has come unto all men, but it hadn't benefited all men because not everybody responds in faith.
Tak więc łaska Boża przyszła do wszystkich ludzi, ale nie przyniosła korzyści wszystkim ludziom, ponieważ nie wszyscy odpowiedzieli wiarą. Wiara jest pozytywną odpowiedzią, a nie czymś, co robimy, aby uzyskać pozytywną odpowiedź.
Faith is a positive response, not something we do to gain a positive response. And again, I know that, uh, some people, this may not be ringing your bell, but man, I came out of a faith group that I realized how powerful faith was.
I znowu wiem, że dla niektórych ludzi może to nie brzmieć znajomo, ale wyszedłem z grupy wyznaniowej, w której zdałem sobie sprawę, jak potężna jest wiara.
I began to start implementing faith.
Zacząłem wprowadzać wiarę w życie.
I saw miracles, but I went to an extreme to where I was trying to use this faith to make God do things.
Widziałem cuda. Popadłem jednak w skrajność, próbując wykorzystać tę wiarę, aby zmusić Boga do robienia rzeczy i mówię ci, to jest frustrujące.
And I tell you, that is frustrating, specifically in the area of revival.
Szczególnie w obszarze przebudzenia.
I came out of a group that would pray and fast for revival and spend all night in prayer meetings.
Wyszedłem z grupy, która modliła się i pościła o przebudzenie i spędzała całe noce na spotkaniach modlitewnych.
And I actually started all-night prayer meetings.
I właściwie ja zacząłem całonocne spotkania modlitewne.
And I thought that by me praying, I was somehow or another twisting God's arm and making God move.
Myślałem, że modląc się w jakiś sposób wykręcam Bogu rękę i sprawiam, że Bóg się poruszy.
And I actually heard myself say this.
I usłyszałem sam siebie, jak to mówię.
I grew up in Arlington, Texas, and I was praying for the people in Arlington, Texas.
Dorastałem w Arlington w Teksasie i modliłem się za ludzi w Arlington w Teksasie i podczas jednego z naszych całonocnych spotkań modlitewnych powiedziałem to, przyznaję, że było to głupsze niż but, ale właśnie w takim momencie byłem.
And during one of our all-night prayer meetings, I actually said this. I mean, I admit that this is dumber than a bag of rocks, but I'm just saying that this is where I was at the time.
Modliłem się i powiedziałem, Boże, gdybyś kochał ludzi w Arlington w Teksasie, choć w połowie tak bardzo jak ja, mielibyśmy przebudzenie.
And I was praying, and I said, oh, God, if you love the people in Arlington, Texas, half as much as I do, we'd have revival.
Boy, that's terrible.
To straszne.
But see, I thought that my prayers were making God send revival.
Ale widzisz, myślałem, że moje modlitwy sprawiają, że Bóg ześle przebudzenie.
And before you condemn me, I can guarantee you many of you are thinking the exact same thing.
I zanim mnie potępisz, mogę ci zagwarantować, że wielu z was myśli dokładnie tak samo.
You are praying and you get other people.
Modlisz się i zbierasz innych ludzi.
We're gonna get a hundred people, a thousand people together, and we're gonna put pressure on God and not let go until we make God heal this person, until we make God save this person or send revival.
Zbierzmy razem sto osób, tysiąc osób i będziemy wywierać presję na Boga i nie odpuścimy, dopóki nie sprawimy, że Bóg uzdrowi tę osobę, dopóki nie sprawimy, że Bóg uratuje tę osobę lub ześle przebudzenie.
See, that is one hundred percent wrong.
Widzisz, to jest w stu procentach błędne.
God loves people more than you love them.
Bóg kocha ludzi bardziej niż ty ich kochasz.
God wants you healed more than you want to be healed.
Bóg chce cię uzdrowić bardziej niż ty chcesz być uzdrowiony.
You are not bombarding God, trying to get God to move.
Nie bombardujesz Boga, próbując zmusić Go do działania.
God has already anticipated every problem that you will ever have.
Bóg już przewidział każdy problem, jaki kiedykolwiek będziesz miał.
He's already created the supply before you ever had the problem.
On już stworzył zaopatrzenie, zanim ty kiedykolwiek miałeś problem.
God is not your problem.
Bóg nie jest twoim problemem.
By grace, God has provided everything.
Dzięki łasce Bóg zapewnił wszystko, to już załatwione.
It's a done deal. All faith is, is you getting to where you are not going by what you see, taste, hear, smell, or feel.
Wiara polega na tym, że docierasz tam, dokąd zmierzasz, nie kierując się tym, co widzisz, smakujesz, słyszysz, wąchasz lub czujesz.
You are instead standing on what the Word of God has promised, and you just trust in that, and your faith just responds to what you believe God has already done.
Zamiast tego stoisz na tym, co obiecało Słowo Boże i po prostu ufasz temu, a twoja wiara po prostu odpowiada na to, co wierzysz, że Bóg już uczynił.
You reach over, you grab the supply, and you bring it into the natural, not because you have forced God to do it.
Sięgasz, chwytasz zaopatrzenie i wprowadzasz je do sfery naturalnej, nie dlatego, że zmusiłeś Boga, aby to zrobił.
God's already done it. You are just a conduit and allow God's provision to fly, flow through you, your confession through your faith, and bring the manifestation of the thing you're believing.
Bóg już to zrobił. Ty jesteś tylko kanałem i pozwalasz Bożemu zaopatrzeniu przepływać przez ciebie, twoje wyznanie, przez twoją wiarę i przynosić manifestację tego, w co wierzysz.
Again, there are some people that don't think through things, and you just haven't really focused a lot on this.
Ponownie, są ludzie, którzy nie zastanawiają się nad pewnymi rzeczami i nie skupiają się nad tym zbytnio, ale jeśli ty naprawdę się skupiłeś, jeśli rozumiesz, że wiara może czynić cuda, wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy.
But if you have really focused, and if you understand that faith can obtain miracles, all things are possible to him that believes. If you aren't careful, you'll get to where you feel like you have to make God do something.
Jeśli nie jesteś ostrożny, dojdziesz do miejsca, w którym czujesz, że musisz zmusić Boga do zrobienia czegoś.
That's not true faith. I've got this little booklet entitled twenty Revelations That Will Change Your Life.
To nie jest prawdziwa wiara. Mam tę małą broszurę zatytułowaną dwadzieścia objawień, które zmienią twoje życie.
And today I was talking about the balance between grace and faith.
Dzisiaj mówiłem o równowadze między łaską a wiarą.
I've got a book that goes into greater detail.
Mam też książkę, która jest bardziej szczegółowa.
I've got a study guide on this, C Ds and D V Ds.
Mam przewodnik do studiowania, płyty C D i D V D.
And we also have C Ds and D V Ds and a U S B on this teaching that you're actually seeing here on television.
Mamy także płyty C D i D V D oraz U S B z tym nauczaniem, które właśnie oglądasz.
You can get these exact teachings, and our announcer will give you all of that information about this.
Możesz uzyskać właśnie te nauczania. Nasz lektor przekaże Ci wszystkie informacje na ten temat, a więc posłuchaj, a następnie zadzwoń lub napisz i poproś o te materiały już dziś.
So listen to the announcer, and then please call or write and request these materials today.